Dzień dobry, cześć, kukuryku. Witajcie. Przeczytałem właśnie niedawno takie spostrzeżenie, które jest tak trafne i tak, tak celne, że, że poczułem wręcz złość, że to nie ja na to wpadłem, chociaż znałem wszystkie części składowe tego i wiedziałem o tym, a jednak nie wpadło, nie wpadłem na to, żeby tak to ująć. Słuchajcie, jeszcze rok temu, jeszcze parę miesięcy temu życie ludzkie było tak cenne, nawet życie, wiecie, tych osób, które na łożu śmierci już tam dogorywają, ich życie było tak cenne, że musieliśmy zawiesić wszystkie nasze prawa, wolność osobistą, demokrację, nasze prawo do stanowienia o swoim ciele. Wszystko to trzeba było zawiesić, bo najważniejsze jest ludzkie życie, nawet jedno, nawet tej przysłowiowej babci. E, więc e, daliśmy się pozamykać jak bydło, bo to było najważniejsze. I przychodzi nagle luty tego roku, e, wojna w straszliwej, straszliwa wojna w odległej galaktyce i nagle się okazuje, że demokracja, nasze zachodnie wartości, wolność, prawa obywatelskie, to jest wszystko tak ważne, tak, tak niezwykle ważne znowu, że, że każda ilość istnień ludzkich, tam rebeliantów, czy biednych misiów ewoków, już nie mówiąc oczywiście o, o imperialnych szturmowcach, bo tych to można oczywiście tam, to nie są w ogóle istoty, które, o których warto myśleć. Można to poświęcić, bo demokracja jest najważniejsza, ważne, najważniejsze są prawa obywatelskie i na to tyl, tylko o to i o to chodzi. I nawet do takich wypowiedzi dochodziło, które się powinny skończyć przed Trybunałem oczywiście naszych ministrów, że no cóż, no jeśli spadną jakieś bomby na polskie miasta, to, no to trudno, ale my tutaj musimy bronić tych wartości, musimy pokazać, że te wartości są dla nas ważne. To jest poziom zakłamania, który no, te granice są cały czas przesuwane i właściwie nie wiadomo, gdzie to, gdzie to się może skończyć i ludzie, słuchajcie, łykają to jak pelikany, oglądają tę telewizję, emocjonują się tym, wspierają oczywiście zawsze słuszną sprawę, nieważne co to jest za sprawa, ale oni zawsze słuszną sprawę wspierają, no bo słuszna sprawa jest po to, żeby ją wspierać. No już nie mówię o takich kosztach, że tam e, na jesieni to jak się zrobi chłodniej, to za chwilę będziemy, e, będziemy meblami chyba palić w piecach. Może chrustem, jak znacie leśniczego i dobrze z nim zagadacie, to wam poz- pozwoli nazbierać chrustu. Chociaż, przepraszam, właśnie się okazało, że nasza władza wspaniałomyślnie ogłosiła, że węgiel przy, przywróci do cen sprzed wojny. No co? Kto im zabroni? Władza nasza jest tak potężna, że oni mogą sobie na pstryknięcie wręcz palca powiedzieć, że cena węgla będzie taka i taka. Oczywiście te firmy, które węgiel kupują po cenach droższych już w tej chwili, będą miały dopłaty z rządu, bo rząd, wiecie, ma mnóstwo pieniędzy ze swojej kieszeni, premier wysupła, zapłaci i będzie cena jak przed wojną. Dwa takie małe haczyki. Każdy może kupić tylko trzy tony tego węgla, więc jakieś kartki pewnie będą. No i druga rzecz, żeby w ogóle móc kupić taki węgiel, trzeba się zapisać do centralnego rejestru, słuchajcie, posiadaczy piecy, no bo to nie może tak być, że, że ktoś sobie wejdzie, na przykład mieszka w bloku, a kupi sobie trzy tony węgla, nie? I potem je komuś odsprzeda. No przecież to jest chyba jasne, że trzeba się przed takimi rzeczami zabezpieczyć. I powiedzieć, że komuna wróciła, to już w tym momencie byłoby chyba obraźliwe dla komuny. Ja oczywiście nie jestem żadnym fanem komuny, wręcz jej nienawidzę. Dostaję ataków złości, kiedy widzę, że dzieci tych komunistycznych włodarzy tutaj się panoszą cały czas w Polsce, są gwiazdami i nawet nie musiały zmienić nazwisk, czy się odcinać od tej przeszłości, tak jak na przykład dzieci nazistów, które oczywiście nikt się na nich nie mścił, nie byli tam gdzieś zabijani, no ale przyzwoitość wymagała, że nazwiska pozmieniali i raczej się nie szczycą tym, kim, kim byli ich tatusiowie. W Polsce po tak zwanym upadku komuny to nic takiego nie miało miejsca. Te dzieci komunistów oczywiście się panoszą, prowadzą programy, rozmawiają sobie na przykład tam z panem Urbanem, kanalią wybitną, i wspominają sobie z rozrzewnieniem te wspaniałe czasy.
Wiecie, komuna była, była straszna i wredna i e, nie było, oczywiście Polska nie była krajem wówczas już suwerennym, ale chciałbym przypomnieć, że pod tym sowieckim butem w Polsce robiliśmy na przykład komputery, robiliśmy elektronikę, budowaliśmy statki. E, oczywiście to wszystko tam było źle zarządzane, nie przynosiło nam jakichś wielkich, e, wielkiego bogactwa. E, no ale to trzeba było, wiecie, wywalić komunę, zostawić przemysł. Myśmy zrobili, myśmy zrobili odwrotnie. Zniszczyliśmy wszystko, co było e, dobre, co żeśmy za te kredyty gierkowskie pokupowali, po, pobudowali, potworzyli. To wszystko zostało zaprzepaszczone. Została tylko, została tylko komuna. Dokładnie odwrotnie niż trzeba było zrobić. Ta, taka tradycja e, polska, my zawsze robimy odwrotnie e, niż to, co powinniśmy zrobić i no tak to właśnie potem wygląda. Przerwa w kukuryku. Słuchajcie, e, po prostu stwierdziłem, że ta formuła e, może się nie wyczerpała, ale mnie wyczerpała, tak? E, to było codzienne przebijanie się przez jakieś negatywne, e, negatywne informacje, e, złe wiadomości, e, jeszcze gorsze prognozy i w pewnym momencie to naprawdę zaczęło ciążyć. To już było widać chyba po, po tych ostatnich kilku czy kilkunastu odcinkach, że mnie po prostu ten temat e, przybija. I zacząłem szukać e, jakiejś formuły, żeby, e, żeby znaleźć jakikolwiek pozytyw do, e, do mówienia. I myślałem przez ostatnie tygodnie, w jaki sposób to zrobić. I słuchajcie, myślę sobie w ten sposób. To już jest oczywiste, że reset tego systemu nastąpi. To tego się nie da uniknąć, tego się nie da ciągnąć. To za chwilę, jak to mówi słynny mem, glebnie, tak? I teraz jak ten reset będzie wyglądał? No będzie wyglądał tak, jak ktoś go wymyśli. Teraz chodzi o to, żebyśmy my wymyślili i żebyśmy my kierowali, żebyśmy chociaż mieli plan. Tak, może w tej chwili nie jesteśmy przy władzy, może w tej chwili nie mamy jakiejś tam wielkiej siły, ale dobrze by było, gdybyśmy wiedzieli, czego chcemy, tak? Bo ten świat, który nam zabrano, który nam zniszczono, on nie był, umówmy się, że możemy sobie to powiedzieć wprost, że, że nie był idealny, było tam dużo rzeczy złych i to, że to się skończyło tak, jak się skończyło w tej chwili, jak to widać, no to wynikało wprost z tego, że, że były tam złe mechanizmy. Więc ja rozmyślam o tym, jaki, jakiego świata chcę po tym resecie.
I to jest myślenie pozytywne. Jeśli tego nie wyrazimy, jeśli tego nawet sobie w głowie nie poukładamy, no to oczywiście nie ma żadnej szansy, żeby cokolwiek z tych rzeczy nastąpiło. Będzie dokładnie odwrotnie. Dlatego pierwszy taki krok, nawet mając świadomość tego, że, że nasza siła, nasza władza jest w tej chwili ograniczona, nie mówię, że jej nie ma w ogóle, ale jest, jest powiedzmy ograniczona. To jest właśnie sobie to poukładać. I teraz ja dzisiaj chciałbym zarysować po prostu ten temat, rzucić takie, takich parę zagadnień, które uważam, że są bardzo ważne i na których się powinniśmy skupić, a potem rozbudować to o szczegóły. I teraz słuchajcie, nowy system, który, który ja bym chciał, żeby powstał, przynajmniej w Polsce i w naszej najbliższej okolicy, chciałbym, żeby był oparty o, po pierwsze, o zaufanie. O zaufanie do, do człowieka, o to, że na przykład jeśli mówię, że kimś jestem, to jestem tą osobą i dopóki, dopóki nie mamy dowodów, że podaję się za kogoś innego, to traktowane to jest właśnie tak, jak, jak to powiedziałem, tak? Zaufanie. To się może wydawać abstrakcyjne, ale na przykład, wiecie, w systemach anglosaskich nie ma czegoś takiego jak dowód, jak dowód osobisty. Tam jeśli nie masz prawa jazdy z nazwiskiem, no to właściwie twoim dowodem osobistym to jest jakiś rachunek, który opłacasz, tak? No jeśli opłacasz, płacisz pieniądze jako ktoś tam, no to oni zakładają, że, ty, że tą osobą jesteś. Oczywiście w niektórych sytuacjach typu wynajęcie mieszkania bierze się jakieś referencje, czyli dwie inne osoby, czy tam jedną osobę, która potwierdza, że tak, ty to ty, ale generalnie ufa się ludziom na takim podstawowym poziomie i e, uważam, że to jest bardzo, bardzo dobre. Rozbuduję ten wątek w, nas, w którymś z kolejnych nagrań. Więc zaufanie, tak? Druga rzecz, którą chciałbym, żeby była taka wartość, która była w tym systemie wpisana w niego u, pod, u podstaw, to e, prawda, tak? Nie wolno żadnych systemów opierać na kłamstwie. Na przykład dzisiaj system finansowy oparty jest na kłamstwie, bo dzisiaj e, tak naprawdę ile warta jest złotówka, nikt tego nie wie, a, a rząd sobie może tej złotówki dodrukować i, i ty miałeś, tobie się wydawało, że, że ona jest warta tam tyle, a ona jest warta połowę tego, no bo oni dwa razy tyle do, dodrukowali sobie, tak? Czyli mamy zaufanie, mamy prawdę i bardzo ważną rzecz, dobrowolność, tak? Wszystko, co się w tym systemie dzieje, powinno mieć charakter dobrowolny.
Jeden przykład taki na, na szybko, no to właśnie na przykład e, sprawy medyczne. Jeśli nie mam ochoty być leczonym, czy być zabezpieczanym na coś, no to po prostu e, mnie się do tego nie zmusza. Oczywiście można mnie przekonywać. Znów tutaj wracamy do punktu drugiego, prawda, czyli prawdziwymi informacjami. I to musi być u podstaw. Nie wolno sobie tam, tak jak na przykład w wypadku morowego powietrza, naginać pewnych rzeczy. Wiecie, no w zasadzie to my wiemy, że to tam skuteczność tego to jest tam pięćdziesiąt procent, a powiemy, że sto procent. Tudzież powiemy, że e, wiemy, że śmiertelność jest tam jakiś promil, ale powiemy, że dziesięć procent, bo to tak na wszelki wypadek. I to jest wbudowane w system. E, dokładnie odwrotnie powinno być. Prawda powinna leżeć u podstaw, dobrowolność powinna leżeć u podstaw. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Dobrowolność nam właściwie załatwia mm, ten problem e, demokracji, bo, e, no bo nam się mówi, że demokracja jest najważniejsza, e, wola, wola ludu, a jednocześnie w samej istocie demokracji wpisane jest to, że jak sobie większość przegłosuje pod wpływem kłamstwa, przekonana jakimś tam kłamstwem, większość sobie przegłosuje, że, że trzeba ci coś zabrać, trzeba ci coś zrobić, to twoja wola zostaje złamana właśnie decyzją większości i nic z tym nie możesz zrobić. Więc myślę, że powinniśmy akcent postawić właśnie na, dokładnie odwrotnie, na, na dobrowolności, tak? Udział we wszystkim, co robi ten system, powinien być dobrowolny. I takie trzy, takie trzy podstawowe, pozytywne postulaty chciałbym wysunąć i w następnych odcinkach je rozbudować. I myślę, że powinniśmy się w tej chwili zacząć właśnie zastanawiać, bo to będzie ten, ten moment, kiedy za chwilkę wszystko, wiecie, powyciągają śrubki, nity, które spajały ten, ten nasz wspaniały system. To wszystko zostanie rozebrane i będzie próba podstawienia czegoś nowego. I walka rozegra się o to, co to będzie. I teraz jak my będziemy walczyć, jeśli nawet nie mamy określonego tego, co chcemy. Więc ja od dzisiaj tak naprawdę nie będę się już skupiał na tych negatywnych, na tych negatywnych rzeczach, nie będę tutaj nikogo nawet biczował. Wszyscy wiemy, co o tym myślimy, wiemy, jak jest. Rzeczy, które należy zrobić, to po prostu należy zrobić, nie należy o nich gadać.
Nikt się też nie chce znaleźć na liście proskrypcyjnej, a wiecie, nas już straszą, że tutaj za chwilę Imperium Galaktyczne może na naszym terenie planety Ewoków prowadzić jakiś sabotaż, wiecie, prowadzić jakieś tam morderstwa. No i właśnie nikt nie będzie pytał, a co się stało tam z tym gościem? No, zabiło go Imperium. A jakieś są dowody tego? No nie są, ale to nieważne, przecież wiemy, jeśli, jeśli ktoś zginął, no to na pewno zabiło go, zabiło go Imperium. Słuchajcie, mam nadzieję, że wszyscy jesteście w dobrym zdrowiu, że się świetnie trzymacie. Nagle gdzieś tam uderza, jak piorun z jasnego nieba, gdzieś tam obok nas. I no już widziałem bardzo blisko mnie parę, parę osób niestety dotkniętych tym. Oczywiście nie wolno o tym mówić, nie wolno pytać, e, zwłaszcza ich znajomych, którzy, e, którzy byli blisko i, i widzieli, no to ich nie wolno denerwować, nie wolno im wypominać, że e, zaufaliście nauce. Nie wolno, e, ale ja wiem, że, e, że wy jesteście wszyscy na pewno w dobrym zdrowiu, e, świetnie się trzymacie. E, Pozdrawiam. Słuchajcie, zapraszam do, do wpisywania pozytywnych postulatów tego, co chcemy, żeby się zmieniło w tym świecie na, na lepsze. I ja mam takie podejście od góry do dołu, czyli od najważniejszych takich wartości, które potem chciałbym rozbudowywać na konkretne rozwiązania. Ale jeśli macie jakieś pomysły szczegółowe, trzeba to wyrażać, tak? Trzeba to wyrażać, bo jeśli sobie tego nie powiemy, jeśli się na to nie zgodzimy, no to nie ma żadnej możliwości, żeby to się spe- spełniło. Pozdrawiam serdecznie, do następnego, cześć.